Dzień dobry. Bardzo dziękuję za przyjęcie naszego zaproszenia. Dziękuję za to, że gościcie Państwo nas u siebie w fundacji. Ja nazywam się Mariusz Paszko, portal prawy.pl i telewizja Prawy TV. Portal jest portalem o nastawieniu prokatolickim. Redaktorem naczelnym jest ksiądz Ryszard Halwa i po przeczytaniu wywiadu z Państwem w tygodniku Wprost nasunęło nam się sporo pytań takich moralnych, etycznych, ponieważ to, co Państwo robicie, mój podziw budzi od dawna, prawda? Pierwsza klinika w Polsce, pierwsza na świecie, nagroda WHO, prawda? I ta metoda japońska, precyzja, Japonia zawsze mi się kojarzyła z precyzją. Jak to się stało, że Państwo, że tak powiem, wpadliście na pomysł, żeby coś nowego jeszcze zrobić w tym obszarze, w tym zakresie? I na czym ta nowa metoda polega?
Tak jak współpraca z Japończykami i z profesorem Maksymowiczem i z Olsztynem, ze Szpitalem Klinicznym Uniwersyteckim, no, urodziła się na pewno z poszukiwań i z takiej ciekawości nauki i tego, że Japończycy mieli największe doświadczenie w tych wszczepach stymulatorów w rdzeń przedłużony i wykonali ponad 300 takich wszczepów, no i po prostu mieli jakieś oszałamiające wyniki w granicach 70% sukcesu. Postanowiliśmy ich zaprosić na konferencję naukową. Pokłosiem tej konferencji była ta współpraca, że profesor Kano i profesor Morita przyjechali do Olsztyna i z profesorem Maksymowiczem i z jego zespołem wykonaliśmy 15 takich wszczepów. I bardzo wielu osobom się poprawiło, zdecydowanie. Natomiast no, moja córka była oczywiście najtrudniejszym przypadkiem w tym gronie, ponieważ jest bardzo odległy czas od urazu. To już w tej chwili to jest 19 lat, wtedy było 16.
Rozumiem. Na czym polega ta metoda, panie profesorze? To jest coś w rodzaju transplantologii, czyli przeszczepu komórek macierzystych neuronalnych, tak? Dobrze doczytałem.
Tak. No, to jest oczywiście rodzaj transplantologii.
Mhm.
No, generalnie transplantologia już zadomowiła się w naszej świadomości.
Mhm.
Sama w sobie nie budzi kontrowersji poza jakimiś pojedynczymi, powiedzmy, bardzo rygorystycznymi odłamami, które uważają, że w ogóle niczego nie powinno się nikomu nawet krwi podawać, prawda?
Mhm.
Ale Tak, no to jest normalnie uznana metoda w wielu aspektach. I w każdym wypadku wymaga bardzo precyzyjnych metod oceny sytuacji, tak żeby było to zgodne z zasadami i naukowymi, prawnymi i etycznymi.
Mhm.
No i tutaj my staraliśmy się bardzo te wszystkie aspekty uwzględnić naraz, bo wchodzimy w nowy obszar, no, trudny do wyobrażenia sobie ludziom.
Mhm. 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 Mhm.
Niestety wiadomo, że tak jak umierają też młodzi ludzie, umierają też i dzieci, i umierają również i płody, zanim się urodzą.
Mhm.
No i komórki, które tam są, aczkolwiek już nie tworzą organizacji życia człowieka, bo są zdesynchronizowane, ale pojedyncze jeszcze żyją. To nie jest tak, to nie każdy sobie zdaje sprawę, że wszystko naraz obumiera, każda komórka, tak?
Mhm. Mhm. Umiera. Mhm.
Można nie żyć, a jeszcze przez jakiś czas, kilka tam godzin w każdym razie co najmniej, jakieś komórki same w sobie mogą żyć.
Mhm.
I to jest ten moment wykorzystywany również w transplantacji nerek na przykład, tak?
Mhm.
Człowiek nie żyje, niewątpliwie. W przypadku przeszczepu nerek to nawet i serce nie bije, a jednak nerki jeszcze żyją.
Tak.
No, krótko, no, trzeba dosyć szybko zdecydować o tym, że nie ma żadnych wątpliwości, że ktoś nie żyje.
Mhm. Tak. Mhm.
Tutaj jest podobna sytuacja, tylko że trudniejsza oczywiście.
Mhm.
I są na świecie oczywiście wyniki badań dosyć optymistyczne, ale w metodologii, której byśmy nie akceptowali.
Mhm.
Bardzo ciekawe skądinąd badania zrobione w Glasgow mówiące o tym, że potrafi się fragment mózgu uszkodzony po udarze regenerować, ale podawano komórki, które, no trudno mi powiedzieć, skąd one były wzięte, bo są wzięte z tak zwanej fabryki, jak gdyby, tak?
Mhm.
Wypreparowane odpowiednio. W związku z tym nie wiemy. Prawdopodobnie mogło być wzięte z aborcji na przykład, tak?
No.
No więc dlatego, natomiast, jeżeli są to samoistne poronienia, jest to znacznie trudniej zrobić, ale pomysł, że tak można zrobić, nasunęła mi pani profesor Maria Michejda, już teraz emerytowana profesor z Uniwersytetu Georgetown w Waszyngtonie, która no, bardzo katolickie podejście zawsze miała, pracowała w embriologii.
Mhm. Mhm.
No i ona właśnie zorganizowała w tym jezuickim uniwersytecie taką sieć kontaktu z położnictwem, z kilkoma oddziałami, które potrafiły ten moment uchwycić, kiedy wiadomo, że dziecko rodzi się martwe, ale nie na tyle długo było martwe w łonie, żeby już doszło do pełnego rozpadu komórek wszystkich.
Mhm. Mhm.
No i te można uchwycić. Tylko to jest właśnie potem następna sprawa, to jest wykorzystać je, namnożyć odpowiednio i tak, żeby były gotowe, żeby dla więcej niż jednego podania, że można było wielu ludziom pomóc po tym jednym akcie takim pobrania i namnożenia.
Mhm. Czyli rozumiem, że można je nahodować, tak?
No to właśnie zetknęliśmy się, i to już wielka zasługa znowu Ewy Błaszczyk, no, chociaż oczywiście to byli badacze w zespole działający z innymi badaczami, bo ostatnio ukazała się publikacja o ich wynikach już w stwardnieniu bocznym zanikowym podawania bezpośrednio do rdzenia takich komórek na 18 chorych, to czy 24 autorów, bo to jest zawsze bardzo zespołowa praca.
Mhm. Mhm.
To jest cała złożoność to właśnie tego.
Mhm.
Ale oni dopracowali tę technologię, która pozwoliła właśnie z jednego takiego pobrania dostarczyć to dla wielu chorych. No. Także
Niesamowita precyzja i technologia.
tak, i one są czynne i są gotowe do implantacji, a mają większą zdolność oddziaływania niż takie inne komórki, które można wziąć z pępowiny, zupełnie bez żadnych zaburzeń etycznych, z tłuszczu na przykład i tak dalej.
Mhm. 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 Mhm.
To są tak zwane mezenchymalne. Te jednak mają większą specyfikę i większe oddziaływanie, no bo one z natury są tymi komórkami macierzystymi mózgu czy rdzenia, które
Mhm.
No, cali się z tego robimy.
są ośrodkowego układu nerwowego. Natomiast bardzo trudno jest to przeprowadzić i dlatego my się związaliśmy tutaj z Włochami, bo mają bardzo podobne zasady etyczne i prawne, co nam bardzo pomogło.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ja myślę, że największy problem, to czego się boimy, czego się obawiamy, to jest ta krawędź życia i śmierci, żeby wiedzieć też przy transplantacji, że ktoś na pewno nie żyje.
Mhm. Tak.
Ja myślę, że tutaj w wypadku płodu jest to ewidentne.
Mhm.
Nie ma żadnych wątpliwości, że płód nie żyje, co jest oczywiście sytuacją tragiczną dla ludzi, którzy chcieli mieć dziecko.
No tak. Mhm.
Tylko teraz jest ten bardzo delikatny moment, kiedy należy sobie uświadomić, i chyba sobie to należy uświadomić wcześniej, nie w tym momencie, że coś takiego może się wydarzyć w życiu.
Mhm.
I żeby mieć w sobie, żeby nosić w swoim organizmie już jak gdyby przygotowaną odpowiedź na coś takiego, prawda?
Mhm.
Bo to bardzo ciężko przerobić tu, kiedy jest moment decyzyjny, a to nas szokuje, jesteśmy w jakimś innym stanie świadomości zupełnie, więc to jest trudne.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ale gdyby właśnie, i tak jak na przykład pojawiła się ta książka Przerodzić żal w nadzieję, i to jest medyczne, prawne i etyczne aspekty leczniczego wykorzystania komórek macierzystych pochodzenia płodowego, czyli niewątpliwie lektura czegoś takiego uruchamia naszą wyobraźnię i otwiera na możliwość takiej sytuacji.
Mhm.
I jak gdyby pogodzenia się z tym, że to może służyć innym wypadku, kiedy tutaj już jest na pewno stracone.
Mhm.
Tylko po prostu ten projekt i tak jak profesor powiedział, że właśnie, że to są Włosi, że to jest San Giovanni Rotondo, że to jest Ojciec Pio, że to jest dom ulgi w cierpieniu, blisko, tak, że to jest po prostu, to jest poza wątpliwością etyczną i moralną.
Blisko Watykanu, tak. Mhm. Mhm.
I to jest w porządku, to jest do przeżycia.
Mhm.
To znaczy ja jako matka, która tyle lat walczy, bo już 19, też bym była w stanie coś takiego przeżyć.
Mhm. Mhm.
Bo rozumiem, że z faktami się nie dyskutuje.
Mhm.
Ale jeśli mogę komuś wtedy z tej pozycji pomóc, to chętnie to zrobię.
Mhm.
Tylko muszę mieć absolutną pewność.
Mhm.
I to chyba tu jest ten niepokój, ta granica, to coś, czego się boimy.
Tak, to właśnie tak. Mhm.
Oczywiście świat jest pełen nadużyć, prawda?
Mhm.
I wiemy, co się dzieje w Chinach. Czy na przykład coś, co jest
Czy w Korei
zapakowane,
Nawet w Stanach Zjednoczonych.
Północnej,
Nawet
czyli nawet jest
tak?
w Stanach Zjednoczonych.
zapakowane, jest gotowym produktem i nie wiemy, skąd to pochodzi, jak to zostało zrobione.
Mhm.
Ale na pewno w tym projekcie to jest absolutnie wykluczone.
Mhm. Mhm. Ostatnio miałem okazję odebrać telefon, ponieważ też przy fundacji działa pomoc matkom, ojcom, którzy mają problemy z płodnością. I miałem okazję odebrać telefon od pani, która ma jakąś wadę genetyczną, nie potrafię tego nazwać, bo to jakiś bardzo szczegółowy termin medyczny. Natomiast miała już chyba 5 czy 6 poronień i najdłużej chyba donosiła ciążę do 4. miesiąca. To jest duży dramat, prawda, dla osoby i czasami nie ma możliwości leczenia tego i in vitro też nie pomoże po prostu, więc... Mhm.
Bardzo wiele jest jednak procentowo poronień, no tak biologicznie jesteśmy stworzeni, że w optymalnych warunkach, no dobrze, to w ogóle jest cud przecież, że rodzi się z dwóch komórek cały potem człowiek tak złożony, to o czym to mówić, tak?
Mhm. Mhm. Tak. Mhm.
Natomiast no, bardzo często jest trudność z tym, no i to w tych sytuacjach rzeczywiście trzeba rozmawiać z ludźmi, bo tutaj jest to zawsze za zgodą poinformowanych obojga rodziców.
Mhm. Mhm. Mhm.
To nie jest tak, że to jest powiedzmy gdzieś wzięte po cichu tam, prawda, nic nie wiedzą.
Mhm.
Nie, nie, to jest, taki jest protokół tego badania, są wzory tych formularzy, także to lekarze są przygotowani. Dlatego tak trudno zresztą to przeprowadzić, ale jest szansa, to trzeba jednak spróbować pomagać tym innym osobom, którym można pomóc.
Mhm.
To niewątpliwy żal, ale w jakimś stopniu to w każdej transplantacji.
Mhm.
Ja wielokroć jako neurochirurg miałem do czynienia z tymi dylematami ludzi, którzy, no to zawsze jest gwałtowne, bo to albo jest gwałtowna śmierć, albo to poronienie też jest gwałtowną sprawą, albo uraz jakiś, prawda, mówię o przeszczepach nerek czy serca.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mimo że przepisy pozwalają, żeby pominąć ten zgodę, bo nie wymaga się zgody od rodziny, to zawsze były te zgody i jak się dobrze porozmawia, wytłumaczy ludziom aspekt, że to jest rodzaj, nawet taki rodzaj daru, bo oto w zasadzie ktoś już nie ma szansy.
Mhm. Mhm.
Tak jak tutaj ten jeszcze nienarodzone dziecko, prawda, już umarło w łonie.
Mhm.
A tutaj nagle jednak jego komórki będą mogły ratować kogoś innego.
Mhm.
No to jednak trzeba tak podejść jako rodzaj daru.
Mhm. Tak troszeczkę przekornie zapytam, a kiedy zaczyna się życie? Bo według pana profesora, bo no, mamy ostatnio w polityce coraz mocniejsze te ideologiczne naciski i ataki i na Kościół, i na etykę, i na moralność w Polsce.
No to jest taki relatywizm, który jest ze względów utylitarnych stosowany, bo jest tak wygodniej.
Mhm.
No ja akurat osobiście nie mam żadnych wątpliwości, że życie się zaczyna wtedy, kiedy życie człowieka, bo to o to chodzi, tak, życie człowieka, kiedy no jednak dochodzi do zapłodnienia komórki i ona już jest wtedy nowym organizmem.
Mhm. Mhm. Mhm.
Organizmem gatunku Homo sapiens, czyli człowiek, który oczywiście no, jeszcze ma trudną drogę przed sobą, żeby urodzić się i żeby przeżyć.
Mhm. Mhm.
To są najtrudniejsze chwile zresztą te rozwojowe, ale to już jest człowiek, to nie ma wątpliwości.
Mhm. W chwili zapłodnienia mamy już pełny materiał genetyczny, ile będziemy ważyć, jaki kolor oczu, wzrost i tak dalej.
To prawda.
Mhm.
A mózg też bardzo wcześnie się kształtuje.
Kiedy się kształtuje mózg?
No już w pierwszych tygodniach, także ośmiotygodniowy płód, czyli taki, który niezauważalny i te poronienia na przykład ośmiotygodniowego płodu często są w ogóle niezauważane przez kobiety, trochę dłuższa miesiączka, bo tak bywa, to jest w drugim miesiącu też tego się nie widzi za bardzo.
Ciąży. Mhm. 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 To bardzo wcześnie.
A już ma mózg, a już ma mózg,
Bardzo wcześnie.
Bardzo wcześnie.
płód już ma mózg.
Mhm.
Oczywiście on tam wymaga jeszcze dalszym tam udoskonaleniom i tak dalej, ale już mózgiem człowieka.
Mhm. Mhm. Jakie są założenia etyczne do tego projektu? Bo to jest projekt unikalny, tak? To nie jest jeszcze opracowane, dopiero to jest projekt, gdzie będziecie Państwo opracowali tą metodę.
Znaczy, jeżeli chodzi o samą tą procedurę komórkową właśnie, to ona już jest opracowana właśnie we Włoszech.
Czy ona będzie skuteczna, prawda? Mhm.
I żeby skrócić tę drogę, chcemy skorzystać z tego doświadczenia. Pani Ewa miała zdolność przekonywania zespołu włoskiego, który zdecydował się przekazać Fundacji Akogo technologię i ona będzie dalej przetransformowana na polskie warunki w Polskiej Akademii Nauk, w Centrum Medycyny Doświadczalnej Klinicznej, w zespole neurobiologii odtwórczej, Neuro Repair, taki department, prowadzony przez panią profesor Domańską-Janik, w tej chwili profesor
Mhm.
profesor Wyżańską,
Murzańską.
Mhm.
docent Sarnowską. No i tam będą te rzeczy standaryzowane według polskich wymogów, żeby przełożyć to potem na możliwość działania w laboratorium, w którym są stworzone warunki do przygotowania materiału do transplantacji człowiekowi, bo są specjalne warunki na to.
Mhm. Mhm.
No i tak to wygląda.
A jakie osoby, czy będzie bardzo trudne procedury, żeby taka osoba, która jest w śpiączce, została zakwalifikowana, że będzie można jej te komórki podać?
Dobre pytanie, bo to oczywiście nie wiemy dokładnie,
Mhm.
Mhm.
a oczekiwania dotyczą tych, którzy się nie obudzili w sposób naturalny, czy też w wyniku intensywnej neurorehabilitacji.
Mhm. Mhm. Bo rozumiem, że z uwagi na medyczne procedury nie każda osoba będzie się do takiego przeszczepu kwalifikowała.
Na pewno będzie wiele, wiele elementów, które muszą być uwzględnione, wykluczające, tak?
Mhm.
Na pewno obecność jakiegoś nowotworu, choroby autoimmunologicznej, w ogóle przewlekłego zakażenia.
Mhm.
No to są rzeczy, które nie pozwalają na kwalifikację.
Mhm. Mhm.
No ale też no niestety to dosyć dużej grupy dotyczy chorych, bo ci chorzy leżą na intensywnej terapii bardzo długo, mają różne infekcje, więc na pewno nie jest tak, że ktoś, kto się nie obudził na intensywnej terapii, od razu będzie się kwalifikować do takiego podania.
Mhm.
Także to wyjątkowo trudna sprawa jest kwalifikacja tych chorych.
Mhm.
Na pewno będzie procedura taka, żeby sprawdzić, tak jak robiliśmy to w przypadku chorych kwalifikowanych do wszczepiania stymulatorów tego górnego odcinka szyjnego rdzenia kręgowego razem z zespołem japońskim na początku, że byli to chorzy, którym za pomocą badań klinicznych, ale, czyli neurologicznych, specjalnych, ale również badań obrazowych, jak funkcjonalny rezonans magnetyczny, jak przepływ mózgowy oceniany izotopowo, jak elektroencefalogram w specjalnym rodzaju badania. To pozwoliło wyłowić tych, którzy no, rokują trochę poprawy, mimo że są bez kontaktu, to nazywamy to stanem minimalnej świadomości. Czyli jest pewna reaktywność, której nie widać w normalnym działaniu, a dopiero w pewnych metodach można chwycić większą aktywność mózgu w wyniku jakiegoś bodźca zewnętrznego.
Mhm.
No tak,
Mhm.
No tak to wygląda.
musi być miejsce, żeby coś stymulować, co jest.
Mhm.
Czyli nie, no bo bywają też takie sytuacje, że oczywiście ci chorzy dalej żyją i ja tutaj nie ma żadnych wątpliwości, że żyją i mają mózg pracujący, są ludźmi żywymi, aczkolwiek bywają tak głębokie, rozlane uszkodzenia mózgu, że rzeczywiście no, nie ma co liczyć na to, że powrócą do kontaktu, no bo jednak to w mózgu się dzieje, także to są tacy chorzy.
Mhm. Mhm.
Oni wtedy wymagają bardzo takiej starannej pielęgnacji, otoczenia ich opieką, ale no nie na pewno nie trudno powiedzieć, że to się odbuduje tak ogromne zniszczenie, ale są takie graniczne sytuacje, tak? Że nikt nie chce wyjść na powierzchnię kontaktu, o którym marzą wszystkie rodziny, mimo działań w takim budziku, gdzie zwykle połowa ludzi jednak się budzi samoistnie, bez jakichś eksperymentalnych działań. No i co wtedy? No i wtedy jest to pytanie, u części z nich może byśmy mogli to spróbować.
Ostatnio 3 osoby chyba się kolejne u Państwa wybudziły.
No tak to się dzieje ciągle.
Tak,
I w Olsztynie, i w Warszawie.
Tak było, tak.
Także to warto po prostu robić, bo jednak to zdaje egzamin.
Na razie jest klinika dla dzieci, a klinika dla dorosłych się tworzy też?
Nie, jest
Jest w Olsztynie dla dorosłych, tak, a teraz no i właśnie się tam 15 osób już obudziło i to właśnie tych osób, które są w podeszłym wieku. No tak się mówiło, że to już mózg nie regeneruje, nie jest tak plastyczny, prawda, jak u dzieci i tak dalej. Ale się budzą ci ludzie i dochodzą do siebie, także to jest bardzo dobra wiadomość.
Dorosłych jest dużo więcej jednak, którzy mają, są w stanie śpiączki po uszkodzeniach mózgu i stąd podaż naszych miejsc do leczenia ich jest ciągle niewystarczająca. No ale staramy się to zwiększać. No, kiedyś tego w ogóle nie było, całkiem niedawno. To funkcjonuje od 2 lat dzięki życzliwości rządu jednak to nie da się ukryć, no, pozwolono na rozszerzenie finansowania tego przez Narodowy Fundusz Zdrowia. No i nowe środki będą powstawać. No teraz ten warszawski dla dorosłych to już jest faktycznie decyzja o budowie.
Tak, no teraz
Natomiast no ten olsztyński też podwoimy prawie, tak? Zresztą dzięki Fundacji Akogo, bo nie kto inny jak Fundacja Akogo 500 000 przeznaczyła na to, żeby praktycznie podwoić liczbę
żeby było więcej łóżek,
dla chorych, bo tam są kolejki dla dorosłych. Dzieci szczęśliwie.
W programie jest tak po prostu 15+1, do tego jest odpowiednia ilość lekarzy, specjalistów, rehabilitantów, pielęgniarek i tak dalej. To jest cały program, który wypracowaliśmy w wyniku czteroletniej pracy ze specjalistami w Ministerstwie Zdrowia. I to jest refundowane przez NFZ. Oczywiście fundacja stara się nad kreską dodawać do tego coś jeszcze, czy dodatkową rehabilitację, czy pewne metody rehabilitacji, których nie ma w tym pakiecie NFZ-owskim. A w tej chwili, w tym tygodniu właśnie podpisaliśmy wreszcie umowę z marszałkiem województwa i z panią szefową Szpitala Bródnowskiego, pan marszałek Struzik, pani Bogiel i Fundacja Akogo i wreszcie już w tej chwili dzisiaj mieliśmy spotkanie z inwestorem zastępczym, czyli zaraz będziemy występować o pozwolenie na budowę i będziemy budować budzik dla dorosłych przy Szpitalu Bródnowskim w Warszawie, ale to, że będzie budzik, to po prostu będą już dwa dorosłe budziki i też 600 podań było w pewnym momencie do Olsztyna, żeby się tam dostać, czyli jest ogromna potrzeba.
W dziecięcym ktoś czekał najdłużej tydzień, więc tego jakby to starcza na razie. Natomiast tutaj jest ogromna, paląca potrzeba, żeby to zrobić i będziemy to robić, ale oczywiście to zrobimy, ale najważniejsze, że przy tym powstaje taka komórka naukowo-badawcza i fundacja też rozszerzyła swój statut o taką działalność i jakby ten projekt japoński był pierwszym na drodze, ale oczywiście szukamy dalej i to będzie kolejna sprawa, teraz ta komórka macierzysta neuralna z poronień naturalnych i jak gdyby różne inne metody, czy to, co na przykład robi profesor Ząbek z profesorem Wankiewiczem z San Francisco, to jest ta terapia genowa i to, że tam jest ta sala operacyjna hybrydowa, gdzie można robić operację i podawać do mózgu, czy operować mózg w czasie teraźniejszym, to znaczy się widzi na ekranie to, co się dzieje w tym ułamku sekundy, jak również nie można się pomylić o ułamek milimetra, bo się to widzi po prostu.
Mhm. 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 Mhm.
Więc to jest ważne, że będziemy niewątpliwie poszukiwać nowych metod i komunikować się z naukowcami i z lekarzami na świecie, powiem już otwarcie, dlatego że w tej chwili to bardzo się otworzyło i jest Rada Naukowa Budzika jako takiego, ale będzie również i się tworzy właśnie w tej chwili Rada Naukowa Fundacji i to będą ludzie spoza granic Polski i właśnie pani Ewa Feldman zgodziła się być przewodniczącą tej rady.
Mhm. Mhm. Mhm.
To jest ewidentne guru amerykańskie. Także dalej pracujemy nad tym.
Mhm. Tam chyba jeszcze Ministerstwo Sprawiedliwości się włączyło do patronatu, o ile się nie mylę.
To nie jest patronat, to my wygraliśmy konkurs.
Mhm.
W Ministerstwie Sprawiedliwości był taki konkurs dla ofiar przestępstw, a ponieważ 70% naszych pacjentów to są ofiary przestępstw drogowych, czyli wypadków komunikacyjnych, złożyliśmy tam nasz pakiet, było 8 podmiotów, wygraliśmy ten konkurs, dostaliśmy dotację stamtąd na budzik dla dorosłych.
Mhm. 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 Super. Mhm. Ile jest średnio takich osób w śpiączce w Polsce?
No, można powiedzieć raczej, ile zapada, to łatwiej jest tak określić, bo już mam takie rozeznanie, no to jest kilkadziesiąt osób miesięcznie, powiedzmy, tak?
Mhm.
Tak można powiedzieć. Z tego, no, jeśli chodzi o dzieci, to jest kilkoro, więc jest dużo mniej tego właśnie nasycenie tym
Mhm. Mhm.
Są dane
budzikiem. Tak.
Mhm.
policyjne, tak, bo to jest najprościej, ale to jest porównywalne tak jak w innych krajach europejskich. To jest mniej więcej od 400 do 600 osób rocznie i dzieci, i dorosłych zapada w śpiączkę w wyniku rozmaitych zdarzeń.
Czyli potencjał i możliwości jeszcze są i żeby spełnić te oczekiwania i żeby ludzi można wybudzać, to jeszcze trochę pracy przed Państwem na pewno będzie.
No, <laughs> myślę, że to będzie ogromna praca i to pewnie tam następne pokolenia jeszcze nawet, bo przecież, no ale trzeba się nie poddawać, bo to jest dobra cecha jednak tej nauki polskiej, że my mamy też takie podejście, że w tych sytuacjach się nie poddajemy.
Mhm. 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 Mhm.
Nie, bardzo wielu chorych trafia, rodzin z innych krajów, tak?
Mhm.
Znaczy Polaków, ale no z Kanady, z Anglii, którzy z Niemiec też teraz, że mówią, no tam już powiedziano, że wszystko zrobili, co można w intensywnej terapii, no ale wygląda, że to przewlekły stan, tak jakby wszyscy będziecie cierpieć, wy, rodzina, no bo przecież chory jest nieprzytomny, to nie cierpi, to mówi, że cierpi.
Mhm. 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 Mhm.
No to lepiej zakończyć to życie, bo ono jest mało wartościowe.
No tak.
No więc akurat wtedy się buntują, przyjeżdżają do nas, przywożą z powrotem i my się jednak, i wszyscy się gromadzą, całe rodziny. Także to jest zupełnie inne zjawisko. To dobrze, to, że u nas się to uchowało i nie ma takiego racjonalizowania, takiego mechanizmu
Mhm.
Nikolas,
obrony psychologicznej, że można zabić kogoś, bo wtedy będzie wygodniej.
Mhm. Mhm.
Nikolas, prawda? We Francji teraz, no to właściwie...
No tak. Bardzo, bardzo ewidentny przykład. Ja wypowiedziałem się też publicznie, dla mnie to było zabójstwo, a nie, a nawet nie eutanazja, bo eutanazja to jest niby z litości, tam, jakieś tam też zabicie, prawda?
Mhm. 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 Mhm.
To z premedytacją zabójstwa.
Poza tym jest coś takiego w medycynie i jeszcze w Polsce to nie obowiązuje, też na pewno będziemy nad tym pracować, żeby było, to jest compassionate use, czyli po prostu no, taka pomoc, ulgi, ale nie w stronę eutanazji, <laughs> tylko odwrotnie, dania szansy komuś, komu już żadna terapia nie pomaga.
Mhm. Mhm.
I wtedy na przykład rodzina i ten ktoś podejmuje ryzyko, że chce czegoś spróbować, co jest w fazie eksperymentu, ale daje światło, daje nadzieję.
Mhm.
No więc właściwie jak komuś czegoś takiego odmówić, jeśli ktoś latami leży i chce tego spróbować, bo widzi, że są efekty, nawet jak one są tylko na zwierzętach.
Mhm. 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 Ja tak sobie myślę, że i nasza wiara chrześcijańska i podłoże socjalne takie słowiańskie, prawda, to wszystko, co jest w nas, to jest taka cywilizacja życia, że my jednak chcemy żyć, prawda, chociażby 123 lata zaborów chcieliśmy żyć, prawda?
Ale zakorzeniony szacunek jednak do życia.
Mhm. Do życia.
Tak, to jest.
Życie jest cudem.
Mhm. Super. Bardzo dziękuję za poświęcony czas. Paniewie, sukcesów oczywiście w fundacji i na niwie artystycznej. Panu profesorowi, z tego co wiem, startuje pan w wyborach na posła do Sejmu, więc też owocnej kampanii wyborczej. Wszystkiego dobrego. Bardzo dziękujemy Państwu za wywiad.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.